Informacja prezydenta miasta i zastępców prezydenta z prac w okresie od dwudziestego siódmego kwietnia do dwudziestego czwartego maja dwa tysiące osiemnastego roku. W wymienionym okresie czasu prezydent wraz z zastępcami odbył dwa posiedzenia kolegium, wydał czterdzieści osiem zarządzeń. Prezydenci w wymienionym czasie przyjęli trzydziestu dwóch interesantów. dwudziestego siódmego kwietnia prezydent Marek Materek wspólnie z zastępcami uczestniczyli w, uroczysto-, w uroczystości gali wręczenia nagród honorowych wojewody świętokrzyskiego Laur Świętokrzyski. Starachowice były nominowane w kilku kategoriach. Ostatecznie nagrody trafiły do dwóch starachowiczan, Romana Kęszczyka, lidera dobroczynności, oraz do Jarosława Olecha za osiągnięcia sportowe roku. trzydziestego kwietnia prezydent miasta gościł w urzędzie dyrektora gimnazjum numer trzy, pana Krzysztofa Rokitę, oraz Tomasza Zatorskiego, jednego z najzdolniejszych gimnazjalistów w naszym mieście. Tomek jest laureatem wielu olimpiad i konkursów przedmiotowych. W tym samym dniu prezydent spotkał się z dyrektorem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej Jolantą Grudnicką oraz Piotrem Ambroszczykiem, kierownikiem referatu polityki senioralnej Urzędu Miejskiego w sprawie projektu Teleopieka szansą dla niesamodzielnych oraz ich opiekunów na życie bez barier. Projekt od pierwszego maja realizuje gmina Starachowice. Od czternastego maja trwa rekrutacja osób niesamodzielnych, które zostaną objęte nieodpłatną teleopieką medyczną. Osoby te otrzymają urządzenie w postaci opaski na rękę, która w razie upadku, utraty orientacji w terenie, pogorszenia stanu zdrowia automatycznie powiadamia opiekuna o sytuacji zagrożenia. Projekt jest dofinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego. W tym samym dniu prezydent Marek Materek wspólnie z prezesem zarządu Fundacji Ekotekstil Moniką Lipnicką otworzył wypożyczalnię trójkołowych rowerów rehabilitacyjnych dla osób z niepełnosprawnością ruchową, która ruszyła przy Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Rowery przekazane przez Fundację Ekotekstil będą nieodpłatnie wypożyczane osobom z terenu naszego miasta i powiatu. Zastępca prezydenta do spraw społecznych Jerzy Miśkiewicz wspólnie z prezesem Z E C Marcinem Pocheciem trzydziestego kwietnia uczestniczyli w spotkaniu z przedstawicielami firmy C R D oraz zastępcą dyrektora Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska Jarosławem Pajdakiem i pracownikami Wydziału Oddziaływania na Środowisko w sprawie uzgodnień odnośnie instalacji odzysku energii. trzeciego maja prezydent miasta wraz z zastępcami wzięli udział w uroczystych obchodach Narodowego Święta Konstytucji trzeciego maja, które zakończył piknik na szlakowisku. ósmego maja zastępca prezydenta uczestniczył w obchodach Narodowego Dnia Zwycięstwa zorganizowanych przez Społeczność Szkoły Podstawowej numer trzynaście. W tym samym dniu Jerzy Miśkiewicz wziął udział również w obchodach Narodowego Dnia Zwycięstwa organizowanych w Spółdzielczym Domu Kultury przez Ligę Obrony Kraju oraz Klub Żołnierzy Rezerwy L O K. dziewiątego maja prezydent Marek Materek spotkał się z prezesem zarządu S T B S panem Igorem Gajewskim oraz z architektem miasta Marcinem Bednarczykiem w sprawie programu społecznego budownictwa czynszowego i budowy wielorodzinnych budynków mieszkalnych.
W tym samym dniu prezydent wspólnie ze swoją zastępczynią Ewą Skibą spotkali się z przedstawicielami firmy Tonsmajer Wschód, oddział Starachowice, w sprawie omówienia realizacji usługi polegających na odbieraniu odpadów komunalnych z terenu miasta. Przetarg na odbieranie i zagospodarowanie odpadów komunalnych od mieszkańców był tematem kolejnego spotkania, w którym uczestniczyli prezydent miasta Marek Materek wspólnie z panią wiceprezydent Ewą Skibą, a także Tadeusz Zieliński, przedstawiciel Stowarzyszenia Spółdzielców i Wspólnot, Wspólnot Mieszkaniowych oraz część z państwa radnych. dziesiątego maja prezydent wspólnie z zastępcami spotkali się z członkami zarządu powiatu. Spotkanie dotyczyło lokalizacji Międzyszkolnego Ośrodka Gimnastyki Korekcyjnej i Kompensacyjnej oraz wspólnych działań gmin i powiatu. Tego samego dnia prezydent Marek Materek gościł w klubie sportowym Dragon, gdzie spotkał się ze sportowcami, zdobywcami czterech medali podczas kickbokserskich Mistrzostw Polski Kadetów. Również dziesiątego maja prezydent wspólnie ze swoją zastępczynią spotkali się z Wojciechem Wasiem, dyrektorem projektu z Centrum Realizacji Inwestycji z P K P P L K S A, Rejon Południowy w Krakowie, a także z przedstawicielami P K P P L K S A w Skarżysku Kamiennej, Katarzyną Chmol i Mieczysławem Derezińskim oraz Tomasze, Tomaszem Stawarzem, projektantem firmy Znak Drogowej Pracowni Projektowej z Gdańska. Spotkanie dotyczyło planów zagospodarowania terenu przy dworcu P K P w Starachowicach Wschodnich. jedenastego maja prezydent miasta gościł z wizytą w jednej ze starachowickich firm Star Sanduo, która zadeklarowała zakup i kompleksowy remont dwóch samochodów Star dwadzieścia pięć z zabudową Straży Pożarnej oraz Star dwadzieścia osiem z osprzętem. Dwa kolejne modele, w tym Star dwieście, wyremontowane zostaną przez kolejną starachowicką firmę Autobox, z przedstawicielami której prezydent spotkał się osiemnastego maja. Samochody staną na starachowickim szlaku Stara. W tym samym dniu zastępcy prezydenta uczestniczyli w obchodach Święta Służb Pożarniczych, Dniu Strażaka, zorganizowanym przez Komendę Powiatową Państwowej Straży Pożarnej. czternastego maja prezydent Marek Materek wspólnie z zastępczynią Ewą Skibą, kierownikiem referatu inwestycji Małgorzatą Galas-Bombą, a także przedstawicielami firmy Budromost oraz przedstawicielami Rady Miejskiej wizytowali nową drogę, łącznik wybudowany pomiędzy ulicami Batalionów Chłopskich i Szkolną. Zakończona inwestycja obejmowała budowę nowej drogi gminnej o długości blisko kilometra z chodnikiem lewostronnym i ścieżką rowerową. Przewidywany końcowy koszt budowy łącznika to około czterech milionów złotych. W dniach od czternastego do szesnastego maja prezydent Marek Materek uczestniczył w dziesiątym Europejskim Kongresie Gospodarczym zorganizowanym w Katowicach. szesnastego maja wiceprezydent Jerzy Miśkiewicz uczestniczył w obradach Komisji Opiniującej złożone oferty dotyczące organizacji obozów rekreacyjno-sportowych oraz zagospodarowania czasu wolnego dzieci pozostających w czasie wakacji w miejscu zamieszkania. W tym samym dniu zastępca prezydenta pani Ewa Skiba spotkała się z zarządcami starachowickich cmentarzy komunalnych i parafialnych w Starachowicach w sprawie regulaminu funkcjonowania wymienionych nekropolii.
siedemnastego maja prezydent Marek Materek wspólnie z Anetą Nasternak-Kmieć uczestniczyli w spotkaniu zorganizowanym w Wydziale Geodezji i Kartografii Politechniki Warszawskiej. Prezydent miasta wspólnie z panią dziekan profesor doktor habilitowaną Aliną Maciejewską wręczyli podziękowania i nagrody dla studentów za najlepsze prace dotyczące projektów zagospodarowania Starachowic. Tego samego dnia zastępca prezydenta Jerzy Miśkiewicz wziął udział w zwyczajnym zgromadzeniu akcjonariuszy Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. osiemnastego maja zostały otworzone oferty w przetargu ogłoszonym na budowę pełnowymiarowego boiska ze sztuczną nawierzchnią na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Jego budową zainteresowanych jest pięć firm, które przystąpią do przetargu. Za około trzy miliony złotych powstanie w tym roku przy ulicy Szkolnej boisko, boisko z trawą czwartej generacji. Wykonane zostanie także oświetlenie, ogrodzenie i odwodnienie. Na to zadanie uzyskaliśmy dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Turystyki, to jest pięćdziesiąt procent kosztów kwalifikowanych, czyli około jeden i cztery dziesiąte miliona złotych. Tego samego dnia prezydent Marek Materek uczestniczył w uroczystej sesji kończącej kadencję Starachowickiej Rady Seniorów. Prezydent yy, Materek również osiemnastego maja wziął udział w spotkaniu z mieszkańcami zorganizowanym w Starachowickiej Spółdzielni Mieszkaniowej przez Stowarzyszenie Ekoserce w sprawie wznowienia działalności polsko-amerykańskich klinik serca. dwudziestego maja w naszym mieście odbył się festyn profilaktyczny Biała Niedziela, współorganizowany przez gminę Starachowice, Powiat Starachowicki, Powiatowy Zakład Opieki Zdrowotnej oraz Starachowicki Klub Amazonek. Podczas festynu, w którym uczestniczyli między innymi prezydent Marek Materek wspólnie z zastępcą Jerzym Miśkiewiczem, wykonano bezpłatnie badania, udzielono konsultacji i porad medycznych. Pobrano krew od dwudziestu sześciu dawców, łącznie jedenaście i siedem dziesiątych litra. Z badań cytologicznych i mammograficznych skorzystały trzydzieści dwie osoby. dwudziestego drugiego maja zastępca prezydenta Ewa Skiba spotkała się z Piotrem Małkiem, zastępcą dyrektora do spraw, do spraw eksploatacyjnych w P K P P L K S K S A w Skarżysku Kamiennej w sprawie wysokości czynszu dzierżawnego gruntów zlokalizowanych przy Dworcu Wschodnim w Starachowicach. dwudziestego trzeciego maja zastępca prezydenta uczestniczyła w czwartym sportowym turnieju profilaktycznym o Puchar Prezydenta Miasta Starachowic. Zachowaj trzeźwy umysł. Nie pozwól odlecieć swojemu szczęściu, promujący profilaktykę uzależnień od alkoholu, tytoniu i innych środków psychoaktywnych w, w ramach obchodów Świętokrzyskiego Dnia Profilaktyki dwa tysiące osiemnaście. Organizatorem turnieju była Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna. W dniach od dwudziestego do dwudziestego szóstego maja pan prezydent Marek Materek, Materek wspólnie z zastępcą Jerzym Miśkiewiczem przebywają z wizytą studyjną zorganizowaną przez Związek Miast i Gmin Regionu Świętokrzyskiego. Bardzo dziękuję Państwu. Jeżeli by były jakieś pytania do tego sprawozdania, to ja je oczywiście skrupulatnie zanotuję i na piśmie pan prezydent przygotuje dla Państwa odpowiedzi.
<clears throat> Dziękuję bardzo.